Dzień dobry wszystkim, Łukasz tutaj z firmy Malusaka w Japonii. Zajmuję się eksportem, wyszukiwaniem oraz doradzaniem, jeżeli chodzi o samochody zakupywane na aukcjach w Japonii. I dzisiaj chciałem Wam przedstawić kolejny zakup, że tak powiem w cudzysłowie, na szybkiego, mianowicie Mitsubishi Lancer Evolution 7. Samochód jest to samochód rajdowy o dość dużej mocy silnikowej, ponieważ osiąga on około 280 koni mechanicznych i no, dużo frajdy z jazdy mogę powiedzieć, bo kolega mi opowiadał. Samo auto zostało zamówione przez jednego z moich klientów, którym już od dłuższego czasu mam okazję współpracować i klient zgłosił się do mnie, mówiąc mi, że pilnie potrzebuje właśnie taki model, najlepiej w białym kolorze albo czarnym, ponieważ jego klient z kolei chce kupić taki, tylko że bez podłogi, niby też sprowadzony z Japonii. No ja nie widziałem, nie jestem w stanie ocenić, ale ten ma podłogę. Możecie sami zerknąć. Jak na prawie 15-16-letnie auto, ten samochód jest w bardzo dobrym stanie. Ma zawieszone, ma całkowicie nowe coilovers i nie ma rdzy w błotnikach. O, widzę, że były rolowane. To dobry znak. Nie ma rdzy w błotnikach. Ma troszeczkę rdzy w podłodze od bagażnika. Tarcze hamulcowe rylowane. Folk Racing, Rajsów, kute felgi. Będą potrzebowały troszeczkę czyszczenia tutaj, ale to pierdoła za przeproszeniem. Samochód, tak jak mówię, ma nowe coilovers, zawieszenie gwintowane. Nie wiem, czy tutaj będziecie w stanie zobaczyć z tej perspektywy. Dodatkowo miał wymieniany filtr powietrza na stożkowy. Ma rajdową gałkę zmiany skrzyni tych odbiegów. Stożek ładnie zamontowany, ładny downpipe wrzucony. Nie wiem, czy turbina jest większa, czy stokowa. Wydaje mi się, że jest stokowa. Silnik jest w stanie wskazującym na idealność i przy 99 680 km miał wymieniany pasek rozrządu, miał robiony cały rozrząd. Także no ciekawie się to zapowiada. Tutaj zawieszenie, kielichy same w sobie.
Ładnie się prezentuje, jakby nie patrzeć. Pokażę Wam jeszcze, co mam na myśli, mówiąc trochę rdzy. Tego typu auta są bardzo popularne w Japonii. Każdy je kocha. Myślę, że nie tylko w Japonii, bo wszędzie na świecie każdy je kocha, każdy lubi z nich korzystać. No i frajda z jazdy jest niesamowita, jest nieziemska moim zdaniem, jeżeli chodzi o tego typu pojazdy. Ale trzeba też zwracać na to uwagę, że Japonia ma dużo śniegu i tego typu auta często używane są po północnej stronie. Stąd też progi, podłoga, zawieszenie, elementy wymienialne, niewymienialne są narażone na dużą korozję. Wyszukanie odpowiedniego egzemplarza wiąże się z cierpliwością, no i budżetem przede wszystkim. Wiadomo, że im bardziej zadbany samochód, tym droższy. Im tańszy, no to wiele można się po nim spodziewać. Nic, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.